Siemanko, siemanko, z tej strony Shejk, witam Cię w naszej oazie, a właśnie tutaj poszukiwaczka wyszła spod farb. Zobacz ją w całości i okazałości, ale przed tym wszystkim zostaw subeczka, lajka i zapraszam do oglądania. Jak widzicie, mroczna tutaj nasza kobieta powstała. Teraz czekam na Waszą opinię i też myślę, że podpowiecie, co następne, jaką następne kobieta. Może jakaś tutaj nowicjuszka z obozu na bagnie, kto wie. Mam nadzieję, że pomożesz mi tutaj wybrać. A teraz zabieram się też za figurkę z bloku ekipy. Może zgadniesz, co to będzie? I też zobacz. Zobacz, jeszcze troszkę opowiem tutaj o figurce, która powstała. Tutaj kobieta poszukiwacz, wyobraźnia zadziałała, znaki na szacie, znaki wszędzie. Ale żem wymyślił. Nieważne, oceniajcie, piszcie w komentarzach, czy chcecie ją jako do konkursu. I co? Widzimy się niedługo. Trzymajcie się. Na razie.